Szkoła miała dziś zostać otwarta po dwumiesięcznych wakacjach. Janu była jednocześnie przepełniona radością i spieszyła się, widząc swoich przyjaciół po 2 miesiącach. Zwłaszcza Rama, ale nigdzie go nie było. Oczy Janu szukały go. Kiedy zaczęły się zajęcia, jego nazwiska nie było nawet na liście obecności. Zapytała przyjaciół i dowiedziała się, że usunął swoje nazwisko. Sprzedał dom i przeprowadził się gdzie indziej. Janu była załamana. Nie mogła niczego znaleźć bez Rama. Tylko jej serce wiedziało, jak minął cały rok, a teraz, po 22 latach, Janu miała spotkać się z Ramem. Przyjeżdżała prosto z Singapuru i była przepełniona radością, widząc wszystkich swoich przyjaciół. Ale jej oczy wciąż kogoś szukały. Właśnie wtedy Sudha powiedziała: Ram też tu jest. Ukrywał się tam, gdy usłyszał wieść o twoim przybyciu. Oczy Janu rozbłysły na dźwięk imienia Rama. Podeszła do Rama. Dziwny niepokój wypełnił jej serce, a w jej oczach błysnęła ta sama twarz 22-letniego Rama. Aby zobaczyć kolejną część, polub film, zasubskrybuj kanał i napisz swoje imię w komentarzu.